Siemanko, siemandero, Dawid Miotk ponownie z tej strony. To już kolejny raz, w którym e, trenuję tutaj wystąpienia publiczne, w którym e, buduję moją odwagę, w którym umacniam moje jaja, że jestem w stanie e, coś zrobić i w którym buduję e, systematyczność. Także cieszę się, że jesteś tutaj ze mną. Jeśli po raz pierwszy, to siema. Jeśli po raz kolejny, to bardzo, bardzo Ci dziękuję. E, dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć generalnie po raz kolejny o moich przemyśleniach. Ostatnio mówiłem o tym, dlaczego ludzie tyle narzekają i dlaczego nie potrafią zauważać dobrych rzeczy. Jeden z moich kolegów, Maurycy, skomentował, że, że dobre rzeczy też trzeba, że negatywne rzeczy też trzeba dostrzegać i że jeśli chce się tego nauczyć, to mam się do niego odezwać. No oczywiście. Oczywiście nie można żyć w błędzie, że jak coś się pieprzy, to my tego nie widzimy i tylko widzimy pozytywne aspekty tego, że się coś pieprzy. Oczywiście balans w tym wszystkim jest bardzo, bardzo ważny. E, natomiast e, w związku z tym, że konstrukcja naszego mózgu, mózgu jest i tak nastawiona negatywnie, ponieważ e, em, dzięki temu w kryzysowych sytuacjach potrafimy sobie radzić i podejmować dosyć mądre decyzje, to ten mózg też towarzyszy nam na co dzień i nam przeszkadza, więc gdy jest źle, to i tak sobie poradzimy i uważam, że tutaj nie ma co wiele analizować, tylko po prostu trzeba skupić się na pozytywnych elementach, bo i tak, gdy będzie źle, to sobie poradzimy, a nie ma co wyolbrzymiać niektórych rzeczy i szukać wymówek, zamiast po prostu to zmienić, więc tak mi się po prostu wydaje. Druga sprawa jest taka, że zauważyłem, że ludzie generalnie mają kija w dupie. <laughs> No może to brzmi trochę śmiesznie, bo ja często też mam, szczególnie jak się coś dzieje, ale nawet tak na co dzień ludzie generalnie e, jacyś są tacy nie, niewyluzowani, nie potrafią się wyluzować. A wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby mieć trochę dystansu do siebie, mieć trochę dystansu do innych. I to właśnie mi się podoba, e, ponieważ e, gdy spotykamy się na zjazdach e, uczelni Asbiro, w której studiuję, to mam fantastycznych znajomych, którzy faktycznie mają dystans do siebie i można e, na fajne tematy rozmawiać e, z dystansem i, e, i z fajną energią. Także e, bardzo, bardzo mi się to podoba, że faktycznie są ludzie, którzy e, patrzą na życie z dystansem, patrzą na życie z góry, ale myślę, że to też dlatego, że na co dzień mają bardzo dużo wyzwań i wówczas e, potrzebują trochę się zrelaksować, odreagować, rozluźnić. E, I tak myślę, że tak po prostu trzeba robić. Każdy z nas ma na co dzień dużo wyzwań, dużo zmartwień, e, dużo problemów i wtedy wydaje mi się, że trzeba po prostu dać sobie na luz, trochę odpocząć, e, pośmiać się z siebie, e, pośmiać się z innych, mówić tak jak jest, być autentycznym, a nie udawać. No, życie to nie jest LinkedIn i jakieś sztuczne e, temaciki i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne. E, takie luźne spotkania ludzi przedsiębiorczych, ludzi, którzy myślą w sposób przedsiębiorczy, którzy generalnie są wolni, jeśli chodzi o, e, o myślenie, o to, jak się zachowują i tak dalej. No to mamy takie spotkania co miesiąc w Sopocie w ramach Trójmiejskiego Klubu Biznesowego Asbiro, który organizujemy razem z chłopakami, na który też Ciebie zapraszam, żebyś przyszedł do Sopotu. Następne spotkanie będzie dziewiątego maja o godzinie osiemnastej w klubie Atelier i tam właśnie oprócz tego, że zawsze przychodzi do nas jakiś wykładowca, który dzieli się niezwykłą historią, niezwykłymi swoimi doświadczeniami, to oprócz tego spotykamy fantastycznych ludzi, którzy myślą podobnie i którzy właśnie generalnie są pozytywni i są wyluzowani. Tę samą sytuację obserwowałem, gdy pracowałem w Warszawie w hotelu Raffles Europejski jako recepcjonista i wtedy właśnie oczywiście nie, za, nie załoga, no niestety, generalnie była na luzie, ale wiadomo, że człowiek myślami był gdzie indziej i trochę był spięty, ale goście, większość gości w związku z tym, że byli to przedsiębiorcy, biznesmeni dużych firm, to właśnie oni mieli totalny luz. Nie mieli za dużych wymagań, za wiele nie protestowali, nie reklamowali, bo oni po prostu chcą, żeby było dobrze, żeby się nie musieli niczym przejmować i żeby ktoś ich potraktował jako człowieka i żeby sprawił, że oni będą mieli dobry serwis na wysokim poziomie. I tak właśnie wygląda życie. Po co ty masz się za dużo przejmować, e, jeśli spełniasz wszystkie swoje kryteria, które e, musisz spełnić, czyli swoje założenia, bo słuchaj, no, ty masz wpływ na to, co się dzieje w twoim życiu e, i, i ty możesz to wszystko zmienić, a nie, że na, narzekasz na kogoś i masz problem do kogoś, e, że on ci przeszkadza, a ty sam nic z tym nie robisz.
Ja rozumiem, że fajnie ogląda się YouTube'a, fajnie czyta się książki, no ale ci ludzie, którzy to tworzą, tak samo jak ja, <laughs> to, yy, to się nie, nie stało samo. Oni tego sami nie zrobili. Tutaj po prostu trzeba wykonać pracę, zacząć dzisiaj działać. I wiesz, ja się też codziennie z tym zmagam, bo e, ostatnio muszę się przyznać, e, wynająłem e, przestrzeń biurową, gdzie mogę codziennie w spokoju, w fajnej atmosferze sobie pracować, e, tworzyć i, i to jest też dla mnie wyzwanie. To jest coś nowego w moim życiu, to jest dla mnie duży krok e, i też pewne ryzyko, czy, czy ja będę w stanie to wszystko utrzymać, czy ja będę w stanie temu podołać, czy ten poziom, który sobie narzuciłem, czy ja dam radę. Tak samo idąc do uczelni Asbiro, gdzie spotykam się co chwilę z, z przedsiębiorcami, którzy są lepsi ode mnie, dużo lepsi w sumie. E, I czy wytrzymam, czy psycha wytrzyma w takim środowisku, czy to będzie dla mnie motywacja, czy właśnie demotywacja, że jestem e, tak daleko. Ale widzisz, okazuje się po pół roku, jak już rozpocząłem pewne zmiany, że to idzie w dobrym kierunku. Oczywiście ja też mam problemy na co dzień, jeśli chodzi o moje rozmyślanie, bo w internecie coraz to nowsze sposoby budowania biznesów, rozwoju, sukcesów, a że ja jestem takim typem, który lubi cały czas osiągać sukcesy i cały czas być na topie, no to wiesz, też gdzieś tam się nakręcam. Ale staram się wbijać sobie do głowy, że faktycznie nie wolno porównywać się do innych i trzeba po prostu robić swoje. Zacząć tutaj, a myśleć tam. Start, think big, start small. E, tak jak to mówią. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne, bo jeśli załóżmy dzisiaj masz zero, to żeby mieć na przykład dziesięć tysięcy, to musisz najpierw mieć sto, potem mieć tysiąc, a potem pięć tysięcy, a potem dziesięć tysięcy. Ja to mówię jako mądrala tutaj, ale sam nad tym teraz pracuję i wiem, że to nie jest łatwe, żeby to zrozumieć, bo człowiek już by chciał, wiesz, atakować w te dziesięć tysięcy, no a to się tak nie da. No niestety się kuźwa tak nie da. I chyba trzeba coś z tym zrobić, trzeba działać, ale najpierw, tak jak mówiłem też chyba w minioną niedzielę, trzeba inwestować w siebie, cały czas się rozwijać i to jest najważniejsze.
Ja staram się nie tracić czasu na jakieś pierdoły, tylko faktycznie cały czas się rozwijać mentalnie, zdobywać nowe doświadczenia, nową wiedzę i działać. A jak to będzie, jak to się uda, nie wiem. Także e, dzisiaj nawet już nie pamiętam, jaki był cel tej rozmowy. Wiem, że to jest nieodpowiedzialne. Jak ktoś robi TikToki, to musi to zaplanować, bo ma tylko dziesięć czy trzydzieści sekund. Ale ja, mając tutaj dziesięć minut, no to mogę sobie pogadać e, z moimi przemyśleniami, bo taki jest mój cel, żeby tutaj dzielić się moimi przemyśleniami, moją drogą. I no cóż, działaj, jak masz jakieś pytania, dawaj znać. E, ja za ciebie trzymam kciuki, ty trzymaj za mnie. I lecimy. Jak będzie się to toczyło, zobaczymy. Na pewno u mnie niedługo kilka zmian. Na pewno będą zmiany w podcaście, który prowadzę już od pół roku. No i gdzieś tam zacznie się moja ostra, że tak powiem, ofensywa. Lecimy. Siema.